Dotarliśmy do kolejki linowej, która nas za chwilę weźmie na El Teide. Droga była fajna. Dużo punktów widokowych. Ładne widoczki. Jakiś ziomeczek. Chyba się spieszy na kolejkę. Generalnie jest fajnie, pogoda jest bardzo ciepła. I idziemy na kolejkę, no i będziemy jechać w górę. Jesteśmy posmarowani, także mam nadzieję, że nas nie spali bardzo mocno. Trochę jest wietrznie, ale w sumie mam nadzieję, że to będzie jechać ta kolejka.
No, ciekawe jak na górze będzie, żeby wiedzieli. Ale nie no, jeździ tutaj kolejka.
Jeździ, jest chyba git. Dobra. O, przeszedłem 20 metrów i już jestem zmęczony.
Tak, ale też słyszeliśmy, że są duże jakby przeciążenia dla organizmu w trakcie wjazdu, bo to jest jednak szybka zmiana, więc...
No to jest ponad 3000 metrów w ciągu, nie wiem, 2-3 godzin, także trzeba uważać pewnie. Witam w kolejnym dniu. Jesteśmy na stacji kolejki linowej, która nas za chwilę weźmie na wulkan Teide. Tam do góry. Tam, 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 tam. Podróż ma trwać 10 minut. Nie ma wiatru, więc na szczęście nam nie odwołali, bo często się to zdarza, że jak jest wiatr, to po prostu ta kolejka nie jeździ. Dojechaliśmy tutaj samochodem, były naprawdę fajne widoki, trasa jest bardzo malownicza, no i dużo widać. I fajnie jest.
Tak, i bardzo ładna jest naprawdę. Porównywalnie do wczorajszych widoczków.
Tak, jest ogólnie spoko. Jest bardzo ciepło, wali słońce. Posmarowaliśmy się kremem, więc raczej się nie spalimy, no ale to różnie bywa. No i co? Mamy 20 minut, czekamy i za chwilę się zbieramy i jedziemy do góry.
Tak, i jeszcze może co ja dodam, że kolejka nie wjeżdża na sam szczyt wulkanu. Żeby przejść jeszcze kawałek na sam szczyt, trzeba mieć specjalne pozwolenie. Niestety często trzeba je zdobyć już parę miesięcy wcześniej. Nam niestety się to nie udało, ale przejdziemy się też na punkt widokowy. Jedną z tras, które są na szczycie, więc myślę, że i tak będzie super.
Będzie.
Jesteśmy na górze, na jednym z punktów widokowych, których są dwa. Niestety nie mamy biletów na wejście na szczyt, który jest tutaj. I nie wejdziemy. A co ciekawe, fajnie tam widać takie dymy, że jakby się dymiło z komina.
Ja chciałam do tego dojścia na szczyt, tego specjalnego pozwolenia tylko dodać, że można to fajnie ominąć, to znaczy zrobić sobie takie nocne wejście. Wtedy jeszcze nie ma strażników i nie działa kolejka. Trzeba iść co prawda pieszo, ale można zobaczyć piękny wschód słońca. Chciałabym kiedyś to zrobić, no ale nie tym razem.
A tam jest widoczek na resztę Teneryfy. Tam, tam, tam. Nie wiem, może gdzieś tutaj byśmy miejsce szukali. A więc po zejściu z Teide pojechaliśmy inną drogą niż wjechaliśmy, bo przyjechaliśmy od południa, a zjechaliśmy od północy i przyjechaliśmy do miasta, które się nazywa Santa Cruz. Jest to stolica Teneryfy, największe miasto, które liczy razem cała aglomeracja tam ponad pół miliona osób, więc to jest praktycznie połowa mieszkańców Teneryfy. I faktycznie to miasto ma całkiem inny klimat niż te miasta na południu, dlatego że jest dużo bardziej spokojnie, nie ma turystów tylu co na południu. Są, wiadomo, ale jest znacznie ich mniej. No i widać, że to miasto jest takie bardziej pod mieszkańców, dużo zieleni, Na przykład teraz idziemy taką kładką wzdłuż promenadą, no wzdłuż oceanu.
Promenadą?
Tutaj jest właśnie taki całkiem fajny ryneczek, w którym można sobie zjeść, napić się czegoś, są jakieś knajpy, jakieś parki. Więc jest całkiem przyjemnie. I myślę, że gdybym na przykład miał tutaj mieszkać na dłużej, to nie wiem, czy bym się nie zastanowił właśnie nad tym miastem, dlatego że pewnie jest sporo do roboty, tak wieczorami na przykład w tygodniu. Jest trochę dalej do głównych atrakcji, które w większości znajdują się na południu. No ale zawsze można wynająć auto i dojechanie na drugi koniec wyspy to jest godzina drogi, więc to nie jest duży wyczyn. No i jest sympatycznie całkiem. Słoneczko, ciepło, ale nie za ciepło, jest tak niecałe 30 stopni, 20 parę. No, żyć nie umierać. Świetny, świetny klimat. Mega mi się podoba na Teneryfie, że ten klimat jest taki łagodny. Nie ma ani zimna, ani gorąca, jest tak w sam raz.
Ja tylko chciałam w sumie powiedzieć, że co do tych głównej atrakcji na południu to nie do końca się zgadzam, bo na północy też jest dużo do roboty. A na południu to bardziej taka imprezownia mimo wszystko.
Nie no tak, wiadomo, wiadomo. No tylko, że właśnie południe jest bardziej dla turystów i też razem z atrakcjami, a ta północ bardziej mi się wydaje tak dla mieszkańców tutaj lokalnych. Więc
Tak, ale nie jest to równe atrakcyjności.
tak, tak. Wiadomo, obie mają inny klimat, obie części fajnie zobaczyć i przekonać się, jak to jest.
Tak, ale też zależy, kto czego szuka.
Tak jest. Nagrywa się? Dobra. No to mamy. Właściwie to witam z kolejnego dnia, właściwie to z końca dnia, dlatego że właśnie wychodzimy z parku, Siam Parku. No i niestety tam nic nie nagraliśmy, no bo nie było za bardzo jak nawet. Bardzo dużo ludzi, też dużo wody, a ten aparat, który mamy, nie jest wodoodporny, ale było świetnie. To jest miejsce na pewno, które trzeba zobaczyć, jak się jest na Teneryfie, chociaż jest dosyć drogo, dlatego że sam bilet wstępu to chyba 42 euro, ale do tego dochodzi Fast Pass, który moim zdaniem trzeba kupić, jeżeli się jest na Teneryfie.
W sezonie może tak.
W sezonie na pewno, dlatego że czekanie w kolejkach to jest godzina czasu, czasami <laughs> nawet dłużej. Te kolejki były olbrzymie. Niektóre to nawet myślę, że do 100 metrów dochodziły.
Także jeżeli się wybieracie, to koniecznie sobie kupcie Fast Pass. No bo po prostu nie warto, inaczej spędzicie cały dzień w kolejkach i nawet nie zdążycie przejechać się wszystkimi kolejkami, zjeżdżalniami. Więc całkiem droga przyjemność, ale no moim zdaniem warto, jeżeli się jest na Teneryfie, no to powinno się zobaczyć takie miejsca, myślę. Bo było naprawdę fajnie. Masz coś do dodania?
Znaczy z tym, że warto zobaczyć, to dla takich osób, które też lubią trochę adrenalinki i lubią zjeżdżalnie, bo tak, bo to jest park wodny, jakby ktoś nie wiedział oglądający.
Właśnie.
No i po prostu zjeżdżalnie, woda. Z tym basenów za bardzo nie ma, jest jeden taki z falą, a tak to głównie zjeżdżalnie, więc...
Tak, są głównie zjeżdżalnie, więc faktycznie poza zjeżdżalniami to nie ma za wiele co robić. Trzeba zjeżdżać po prostu cały dzień.
Tak, więc trzeba zobaczyć, ale jeżeli ktoś lubi takie miejsca, zaznaczam.
Oczywiście tak jest. I ma sporo gotówki, bo to jednak dosyć droga przyjemność. Także tak. Było super, wracamy. I do zobaczenia jutro chyba. Niestety już ostatni dzień naszego weekendowego, majowego weekendu. Nie, majówkowego weekendu powinienem chyba powiedzieć.
Weekendu majowego.
Weekendu majowego, tak. Przyjechaliśmy do Puerto de la Cruz, jesteśmy przy ogrodzie botanicznym. Ale fajnie widać, tak to zielone, takie bardzo ładne te kolory. No idziemy do środka, to jest chyba największy ogród botaniczny na całej Teneryfie. Wstęp całe 3 euro. I sobie pochodzimy, zobaczymy, jak tam jest. Jesteśmy wewnątrz, weszliśmy sobie, pochodziliśmy. W międzyczasie ptak mi narobił, ale na całe szczęście miałem czapkę i spadł na czapkę, a nie na głowę, ani na koszulkę, bo jakby tak było, to byłby trochę problem.
Ale tutaj jest fajnie. Jest tak przyjemnie, spokojnie.
Rzeźko takie powietrze.
No, polecam ogólnie. Przyjść sobie, pochodzić. Tak spokojnie, nic się nie dzieje się zbyt wiele. Też dużo ludzi jakoś nie ma, jest tak przyjemnie całkiem.
Ptaszki śpiewają.
Ptaszki śpiewają. No i 3 euro kosztuje, także praktycznie za darmo.
Znajdujemy się w Puerto de la Cruz. Jesteśmy na takim placyku przed najważniejszym w mieście kościołem. W kościele tym znajduje się dużo dzieł sztuki i głównym takim punktem jest ołtarz. Jest on naprawdę pięknie zdobiony. Może wiesz, zobaczcie go za chwilkę.
Idziemy sobie właśnie uliczkami Puerto de la Cruz, w którym zjedliśmy obiad, no i się poszliśmy przejść na spacer. Ale szczerze mówiąc nie dzieje się tu zbyt wiele. Nie jest to jakieś piękne miasto. Też jest zachmurzone akurat pierwszy raz, odkąd tu jesteśmy. Widzimy chmury. Nie ma słońca. I jest to jakoś bezpłciowo, bym powiedział. Także bez szału. No jest taka starówka, którą można przejść. Kupiliśmy magnesy. W ogóle daliśmy euro za magnes. Taki ładny. A na przykład w Polsce płaciliśmy po dwie dyszki. Czy tam gdzieś za granicą to czasami nawet 4-5 euro. Taki jeden magnes. A tutaj tylko za euro. Także naprawdę mają... A dobra, nieważne. <laughs> Chcesz coś dodać?
Ja bym nie powiedziała, że to miasto jest bezpłciowe.
Nie powiedziałeś tak?
Nie, powiedziałabym, że to jest takie małe, no nie do końca małe, jedno z większych chyba tutaj, ale to jest takie miasteczko z życiem codziennym. No i ma też swój urok.
No nie wiem, może.
No i co do tych atrakcji jeszcze dodaję, że to jest na przykład bardzo znany Loro Park. To jest coś a la zoo.
A no, jest Loro Park i chyba jest jeszcze jakiś inny jeden park tutaj gdzieś w okolicy. Ale jakoś nie wiem, nie.
Może ta pogoda, tak.
Może pogoda, no. Za chwilę będziemy wracać, znaczy jeszcze jedziemy na północny wschód wyspy, a potem wracamy do domu. I kończymy nasz weekend. Dotarliśmy, jesteśmy na parkingu w Siam Parku. No dobra, nie będę nagrywał. <laughs>